Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, czy warto kupić najnowszy model marki New Balance, czyli tysiąc dziewięćset sześć D, który wygląda po prostu pięknie. W tamtym roku największą furorę w marce New Balance zrobił dwa tysiące dwa R, model, który w momencie, kiedy wyszedł w Protection Packu, inaczej zwanym Refined Future Packiem, po prostu zrobił ogromną furorę, każdy chciał je mieć, staliśmy w kolejkach nawet we Wrocławiu, żeby go kupować. Teraz tysiąc dziewięćset sześć D nie robi aż takiej furory, ponieważ to po raz kolejny, kiedy wychodzi w Protection Packu i trzeba przyznać, że według mnie robi to jeszcze lepiej niż jego poprzednik i jest niejako takim młodszym bratem właśnie dwa tysiące dwa R. Przed odcinkiem proszę Was oczywiście o danie subskrypcji, lajka i dzwoneczka, jeżeli Wam się spodoba ten materiał, jeżeli lubicie buty streetwear, to jest kanał dla Was i na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie. Dodatkowo możecie mnie odwiedzić na Instagramie, na TikToku, tam jeszcze więcej treści na temat butów, mody. Tam zobaczycie różne wideo, zdjęcia i mam nadzieję, że obczajcie i Wam się spodoba. A jeżeli mam to już za sobą, no to przejdźmy do nowego modelu marki New Balance. Model tysiąc dziewięćset sześć D można powiedzieć, że jest młodszym bratem modelu dwa tysiące dwa R, ponieważ tak naprawdę jest tu kilka wspólnych elementów, a jednym z nich jest na pewno podeszwa, która jest praktycznie przełożona do tego modelu i to mi się podoba, ponieważ podeszwa z dwa tysiące dwa R, w których chodziłem bardzo długo, jest bardzo wygodna. Jest to podeszwa, która wytrzyma Wam naprawdę dosyć długie spacery. Nie jest ona zbyt miękka i to na pewno jest na mega plus, jeżeli ktoś nie lubi za miękkiej podeszwy. Bardzo często jest tak, że kiedy marki przesadzą po prostu z tą amortyzacją, to nasza stopa nie czuje się zbyt komfortowo potem przy dłuższych jakichś wyprawach, a tutaj raczej nie będziecie tego czuli. Jeżeli chodzi o elementy, które zostały zmienione, jest to na pewno cholewka, która jest zrobiona na taką bardziej dynamiczną, kształt ma bardziej powiedzmy do skosu, ponieważ jeżeli chodzi o dwa tysiące dwa R, on był dosyć szeroki, nie miał takiej dynamicznej sylwetki i wyglądał nieco inaczej, chociaż wyglądają dosyć podobnie. Dodatkowo jest tutaj dodana klatka z tyłu. Klatka z tyłu mi mega się podoba i fajnie komponuje się do tego buta, szczególnie z tym takim metalicznym, N, chciałem powiedzieć suszem, z tą metaliczną N-ką, która tutaj prezentuje się bardzo fajnie i lepiej według mnie wpisuje się w samego buta niż w przypadku na przykład modeli z dwa tysiące dwa R, które raczej były zrobione w taki sposób, żeby ta N-ka była dosyć zakryta, przynajmniej jeżeli chodzi o Protection Pack. Jeżeli chodzi o materiały użyte do tego buta, to tutaj jest naprawdę bardzo dobrze, tak samo jak w przypadku dwa tysiące dwa R, przynajmniej tych pierwszych modeli. Teraz niektóre, które wychodzą, nie są już tak dobre jakościowo, ale w modele z Protection Packu także były bardzo dobre jakościowo. Mamy tutaj siateczkę, mamy tutaj zamsz oraz nubuk, które wyglądają serio świetnie. I to, co mi się bardziej podoba w tym modelu niż dwa tysiące dwa R z Protection Packu, jeżeli weźmiemy sobie tylko czarną kolorystykę i czarną kolorystykę, no to to, że to jest faktycznie czarny, ponieważ tam ta kolorystyka była zrobiona w taki sposób, żeby ona była faktycznie wyglądała, wiecie, na taką mega poprzecieraną, mega zużytą i w pewnym sensie podobało mi się to, ale teraz jak porównam sobie te dwa buty i zobaczycie to na zdjęciach i na przebitkach, to bardziej podoba mi się ten but i wydaje mi się on być bardziej uniwersalnym do większej ilości outfitów, co jest dosyć dziwne, ponieważ tamten but jest totalnie cały czarny, a tutaj mamy jednak tą zżółkniętą podeszwę, która mi osobiście mega się tutaj podoba. Jeżeli chodzi o wykończenie tego buta, jest naprawdę świetnie, nie ma żadnych elementów, które by mnie tutaj jakoś, wiecie, wybiły, żebym zobaczył, że coś wystaje, jakieś nitki kleje. Wiadomo, że coś na pewno znajdziecie, o dobra, jedną rzecz znalazłem, ale jest to coś, co na pewno nie będzie Wam przeszkadzało jakoś w użytkowaniu tego buta, co będziecie mogli dosyć szybko naprawić, żeby wyglądało to tak czy siak perfekcyjnie, ponieważ wiemy, że są takie przypadki jak w Nike na przykład, że dostaniemy jakiegoś odciśniętego buta z jakimś patternem, którego tam nie powinno być, tak jak ostatnio Nike Dunki się zdarzyło, że ktoś dostał po prostu numer nawet seryjny na tym bucie, a tutaj raczej tego nie uświadczycie i jest to but bardzo dobry jakościowo, który według mnie będzie Wam długo służył. Jeżeli chodzi o kolory dostępne aktualnie, jest ich dosyć dużo, ponieważ oprócz Protection Packu, który wyszedł, mamy także dostępne normalne kolorystyki, z których najbardziej mi podoba się przynajmniej kolor zielony. Wygląda ta parka naprawdę bardzo ładnie. I trzeba przyznać, że New Balance super trafia z kolorystykami dobranymi do tych modeli, ponieważ zazwyczaj w momencie, kiedy wychodzą te pierwsze kolorystyki, one wyglądają serio mega ładnie i zachęcają mocno do kupienia tych butów. I tutaj jest dokładnie tak samo. Jeżeli chodzi o dopasowanie do jakiegoś ubioru, do outfitu, tutaj mamy naprawdę bardzo dużo opcji. Te buty sprawują się tak samo świetnie jak dwa tysiące dwa R w przypadku stylówek, jeżeli chodzi o oversize, jeżeli chodzi o slim fit, jeżeli chodzi o jakieś baggy jeansy nawet, można zobaczyć te buty w bardzo różnych zestawieniach. Tak naprawdę każda osoba, która ma jakiś inny styl, będzie potrafiła te buty dopasować jakoś do swojej szafy. Ze względu na to, że ta kolorystyka akurat jest mega uniwersalna, bo tu mamy czarne połączenie z elementami białego i z żółkniętą podeszwą, no to ona będzie pasowała praktycznie do każdej stylówki. Postaram się tutaj zestawić jakieś trzy, które zobaczyłem gdzieś tam na Instagramie. Ja sam na Insta na pewno zrobię z nimi zdjęcia i Wam też pokażę, ale na pewno nie zawiedziecie się pod tym względem. Nie będziecie musieli się zastanawiać długo, co dobrać do tych butów, żeby wyglądało fajnie.
A na samym końcu zostawimy sobie cenę, ponieważ te buty niestety są dużo droższe niż wcześniejszy Protection Pack nawet i niż wcześniejsze wydania dwa tysiące dwa R, ponieważ dwa tysiące dwa R, jeżeli chodzi o normalne wydania, kosztowały mniej więcej pięćset czterdzieści złotych i to było bardzo mało. Naprawdę jak na te buty było bardzo mało, bardzo przyjemna cenka, jak na nowy but, który wchodzi gdzieś tam do obiegu i bardzo dużo osób skłaniało się ku kupnu ich, ponieważ no wiadomo, jak na tą cenę i na tak popularny bucik, no to warto było się w, go, w niego zaopatrzyć. Tutaj niestety jest to osiemset złotych. Protection Pack z dwa tysiące dwa R kosztował siedemset złotych i to już też było dosyć dużo. Tutaj mamy osiemset złotych. I wiadomo, patrząc na to, jaka jest inflacja aktualnie, nic dziwnego, że ta cena trochę skoczyła, chociaż tak czy siak wydaje mi się, że jest to trochę za dużo. Jak weźmiemy sobie jakieś modele, które są tańsze w marce New Balance, na pewno znajdziecie coś lepszego, jeżeli chodzi o sam stosunek jakości do ceny. Na pewno nie znajdziecie nic lepszego, jeżeli chodzi o, o stosunek jakości do ceny i do popularności, ponieważ ten model dopiero wchodzi, wiadomo, że z większą ilością kolorystyk, większą ilością modeli, które będą gdzieś tam nawiązywały do tego, będzie na pewno ta cenka gdzieś tam spadała, ale aktualnie wątpię, żeby one pojawiły się na jakiejś promocji albo wiecie, na jakiejś wyprzedaży. Na razie trzeba będzie za nie dać tyle pieniędzy i wydaje mi się, że na razie długo się to nie zmieni. Także podsumowując, jest to naprawdę super para pod względem wygody, pod względem ubioru. Jeżeli chodzi jeszcze o dopasowanie rozmiaru, tutaj bierzcie true to size. Jeżeli zobaczycie, że macie, nie wiem, tak jak ja, dwadzieścia dziewięć centymetrów wkładkę, to tutaj też bierzcie dwadzieścia dziewięć centymetrów wkładkę i na pewno będzie się Wam to dobrze sprawowało. Ja nie kombinowałbym tutaj jakoś specjalnie. Jeżeli chodzi o przewiewność, także tutaj jest bardzo spoko i, i to na pewno są super buty na aktualną pogodę, na wiosnę, na jesień. W lato może być w nich trochę za ciepło, ale na wiosnę, jesień do temperatury dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni będzie to idealna parka i będziecie w nich mogli chodzić naprawdę przez większość roku. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że dowiedzieliście się wszystkiego, co chcecie o tym wydaniu. Mi mega się podoba i jestem ciekawy, ile osób z Was będzie chciało się w nie zaopatrzyć. Dodaję Wam oczywiście linki w opisie, tam będziecie mogli sobie kliknąć w odpowiedni kolor, nawet który chcecie. Podepnę Wam po prostu z wszystkimi i no jak dla mnie jest to aktualnie topka w tym roku i ja osobiście mega na nie czekałem. Także dzięki Wam wielkie, do zobaczenia, cześć!